Masz przyjaciółkę, siostrę, która spodziewa się dziecka? Zorganizuj jej baby shower. Jest to impreza coraz bardziej popularna w Polsce, nazywana bociankowe. Zorganizuj miejsce, wystrój, dekoracje, prezenciki, listę gości i to już w sumie wszystko. A więc co na prezenty dla mamy? Sprawmy, aby się czuła dopieszczona na takiej imprezie. Wybierzmy coś specjalnie dla niej. Jakiś bon podarunkowy, jakiś do fryzjera, do spa, coś eleganckiego przeznaczone i konkretnie dla niej. A co najlepsze dla dziecka? No, najlepsze byłoby sprawdzone prezenty. Takie jak na przykład rożki czy beciki, które idealnie sprawdzają się w kołyskach, w wózkach. Wykorzystamy je jeszcze na chrzcie. Dają dziecku poczucie bezpieczeństwa, tak ważne w pierwszych tygodniach życia. Ręczniki i okrycia kąpielowe. No, jest to sprawdzony prezent, ponieważ zawsze jest przydatny przy małym dziecku. Najlepiej spełnią się bawełniane, super chłonne kocyki. Kocyk staje się często ulubioną przytulanką naszego dziecka. Przykrywamy go w domu przy drzemce, a świetnie sprawdzi się też na spacerze. Ubranka, czapeczki, body, śpioszki. Oczywiście zawsze, nigdy nie za wiele. No i przytulanka. Słodka, urocza, muślinowa. Koniec, zróbmy sobie mnóstwo zdjęć, użyjmy jakichś tabliczek dekoracyjnych. Pamiątka na całe życie dla naszej mamy.